Siemano mordki. Następne pudełko trzeba otworzyć. Zawołamy sobie kumpla naszego, Tanto. Niech nam pomoże otworzyć. Fik. Poczekajcie chwilę. Zrobimy małą pauzę i otworzę je, nie? Znowu. I będziemy patrzeć, co tam wylosowało. Zaraz wracam. Dobra, przygotowany, zwarty i gotowy. Siedzieć na tyłkach i oglądać, nie krzyczeć. Po pierwszym filmiku nagranym miałem rozmowę z producentem. Ochrzanił mnie, że sapie, nie? Czyli wam nagrałem tego Vadera. Nie mam tego robić podobno. A ja mówię, jak nie mam tego robić, jak jestem zestresowany? Będę youtuberem, milionerem. Kasa będzie lecieć. I może dobre karty przy okazji. Ale jeszcze na razie nic nie dropi. A może coś fajnego. Android. Songo. Majin Buu. Goku. Vegeta. O. Tych pudeł się nazbierało. Gdzie to pakować w domu?
Komórczak. Rarkę sobie odłożymy. Holo. Nie, no jeszcze mam stresa przy nagrywaniu. Nie wiem, co gadać nawet do was. Sensownego, czy nawet niesensownego. Ogólnie wróciłem, bo kiedyś oglądałem Dragona za dzieciaka. <laughs> Pamiętam na osiedlu godzina, która była 15, 16? O, lider. Wszyscy na dzida na kwadrat z chłopaków na osiedlu, pusto, bo Dragon leci. Wszyscy oglądali. Po takim czasie dopiero zwróciłem uwagę, że są karty Dragona i dostałem szału, nie? Na te karty. Normalnie taka mini obsesja z dzieciństwa. Zakochałem się. To były czasy, fajne czasy. Rarka. Camber. Położę sobie na tam, na kupeczkę. Producent mówił, że mam z wami rozmawiać ciągle, mam dużo mówić. I mam się mocno, powiedzmy, podniecać kartami. Ale ja nie chcę, nie lubię udawać. Nie wiem, wolę siedzieć nieraz cicho, niż gadać udawane emocje, nie? Bo po co? Bu. Android. Z jakimś porządkiem i ładem to trzeba ogarnąć. <clears throat> Żeby znów nie zrobić śmietnika. Po moim pierwszym filmiku sprzątanie od groma. Wszystko rozwalone, nieuporządkowane. Łapki się trzęsły jak po dobrym grillu. U. Nie wiem, mi się podobają te lidery. Holo. Nie wiem jak wam, chłopy. Chłopy i dziewczyny.
I nic. Tych pudełek parę jest do otwarcia. Może coś dropnie fajnego. By się miało coś wysłać do PSA-ki. Ewentualnie. Vegito. Super Saiyan Vegetto. Super Saiyan, lądujesz w koszuleczkę. No lecimy dalej. Łapki się trzęsą jeszcze. Tak jakbym, nie wiem, coś się dropnął do fajnego, nie? Emocje, emocje, pany i panie. To co to dropło? Wyspiarki. Ładnie się zapowiada. No, wyjdzie jak zawsze, zobaczycie, nie? Dużo obiecują, nie? A kończy się jak zawsze. Majin Buu i SRK. Dobra, też ją załadujemy, nie? W folijkę. Niech chłop się czuje bezpiecznie chociaż. To też SR-eczka. Fik. Reszta powrót do opakowania i do pudełka. Żeby był porządek.
I teraz. O. Teraz mała przerwa techniczna. Na łyka. Na rozluźnienie. Teraz tak. Dymek to dymek, musi być dymek. A mama mówiła, zbieraj Pokemony. Więcej zarobisz. Duża widownia. Będziesz youtuberem, milionerem. To. Dragon jest lepszy. O Jezu. Znów coś tam widzieli. Ojej, Android 21. O, jaka ładna pani. No to jeszcze trochę zostało, nie? Już 11 minut widzę, 12 w sumie nagrywania. Długo mi to schodzi. O, macie. Nie ma to jak to ja, nie? Już wiemy, co było na ostatniej karcie, no i możemy teraz jechać dalej. Wyłaź.
A miało być tak znów pięknie. A wyszło jak zawsze. To daliby trochę emocji. Mi przynajmniej. Abyście byście trochę uśmieli, jakbym się cieszył. Żeby wypadło jakiś tam secret. Albo ghost. No, ghost to stąd wypada, z 20. SR. Nie mam tej karty, ładna. Krilan. A gdzie ma te kropeczki? Ma czy nie ma? Ma. I Android. A producent jeszcze te by the way, nie? Producent <laughs> kazał mi obrabiać filmy, nie? Jakieś tam cięcia, dodatki, coś tam. Kurde, ludzie. Jak chcę nagrać, tam wrzucić sobie, żeby ktoś pooglądał. Lubię siedzieć oglądać na YouTubie. Jak ktoś otwiera karty po prostu, jak komuś coś dropnie fajnego, o, pompa, fajnie, nie? Człowiek się cieszy. W sumie to razem z nim, nie? Tak sobie myśli też. Otworzę, to mi dropnie, nie? Wypadnie, też mam szansę, jak zawsze. Dopóki nie otworzysz, masz szansę. Jak już otworzysz i wiesz, co wypadło, to już wiesz, że szans nie masz. Albo masz. Coś mało przerw technicznych robię sobie. Na łyka i na bucha. O, tak to jest jakiś w pracy, nie? Pracoholikiem. Dobra, nara. No. Dwa paki. W nich wszystko. Cała nadzieja.
O, to taka linia, nie? Słabo. No ale dobra, no wypadło, wypadło, nie? Nie będziemy narzekać. Przynajmniej ja. No. I ostatnia zawartość do otwarcia. Jedziemy z tematem. Son Gohan. Nie, ładna też karta. Nie wiem, chyba jej nie mam nawet. Ja zawsze mówię, że nie mam, a później patrzę, gdzieś tam jest. I nawet z 5. Dobra. Leci ten w koszulę. No i co? Zbliżamy się do końca. Przejrzymy szybko sobie, co wypadło. I się pożegnamy, nie? Na dziś. To same SR-ki. O, znów wam chyba Dark Vadera zafundowałem. SR. Lecimy jedna. Druga. Tej to na pewno nie miałem. Znaczy nie mam, teraz mam. Pewnie. Dwie SPR-ki. Android 18. Dobra. Dobra, chłopy i dziewczyny. Dzięki za oglądanie, nie? Pozdrawiam was i do następnego. Hej, trzymajcie się, pa.